Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu, przysłuchując się, pytało ze zdumieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana. I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czy nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swym domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał tak. Jezus naucza, czyni znaki i cuda, ale przychodzi do swojego miasta, do Nazaretu i powątpiewają o nim. Pytają się, skąd on to ma? Przecież my go znamy. Ma tu swoje siostry, braci, jest tu jego rodzina. Tyle lat tu był z nami. Skąd on to ma? Co on robi? Powątpiewali o nim. Żydzi ciągle powątpiewają. Dzisiaj też. Ale kiedyś, gdy Bóg posłał proroka Ezechiela, powiedział mu tak: Synu człowieczy, posyłam cię do synów Izraela, do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwili. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział, tak mówi Pan Bóg. Tak myślę, że nie tylko Żydzi mają ten problem, ale to jest problem też i w nas. Może w nas, którzy jesteśmy katolikami z tradycji i tak po prostu przyzwyczajeni jesteśmy do pewnych rzeczy, które dzieją się w Kościele. Jak trudno się przebić z żywą wiarą, jak trudno ją zyskać, aby Jezus mógł zadziałać w naszym życiu.
Może słyszymy tu i tam, są jakieś uzdrowienia, jakieś rzeczy, jakieś niezwykłe rekolekcje się dzieją. Ludzie nieraz opowiadają, są podekscytowani, a my tacy jesteśmy sflaczali. Tak po prostu nam się nic nie chce już. Uważamy, że to takie normalne, albo po prostu jakieś widzimisię może. Skąd to wszystko? W Kościele? Wszystko przecież jest określone, są pewne rytuały, zachowania, przykazania i tak dalej. A tu jakieś uzdrowienia? Ktoś kogoś uzdrowił. Kto to uzdrawia? Jezus dzisiaj? Powątpiewamy. Może to jakaś jest po prostu histeria? Może to jakieś psychiczne problemy? Tymczasem Jezus jest obecny w Kościele i działa. Działa w sakramentach świętych i w charyzmatach. A charyzmaty to są takie dary Ducha Świętego, które są dane ludziom i Pan Bóg przez tych ludzi działa. Duch Święty przez nich działa. Uzdrawia, uzdrawia, uwalnia, wyprowadza jakby z grobu, z wątpień różnych. To, co działo się w życiu Jezusa, to dzieje się dzisiaj w Kościele. Ale muszą się nasze oczy otworzyć. Musimy się nawrócić, musimy uwierzyć, że jest możliwe. Możliwe jest Twoje uzdrowienie. Możliwe jest Twoje przebudzenie. Możliwe jest Twoje nawrócenie. Jezus przychodzi do swojego miasta, przychodzi do Ciebie. A Ty patrzysz na Niego podejrzliwie. Co On chce? Kiedy mi tak dobrze siedzieć w tym moim grejdołku? Ja się dobrze czuję. Już nic nowego być nie może. Ja wszystko wiem. Przyzwyczaiłem się do mojej takiej średniej religijności. Co On właściwie chce mi zrobić? Czy On może coś zrobić? Tak, nie może nic zrobić, jeżeli ty nie uwierzysz, nie otworzysz się, bo wiara to jest otwarcie i pragnienie. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza, mówił o Duchu Świętym. Trzeba pragnąć, trzeba wierzyć i trzeba się otworzyć, pić Ducha Świętego.
Ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Są różne nasze niedomagania. Są takie, które po prostu nas obezwładniają, ale są takie niedomagania, w których z pokorą odkrywamy, że my sami słabi jesteśmy, ale jest moc Ducha, że Duch Święty chce przez nas działać. I to jest nawrócenie. Bo można koncentrować się ciągle, nie domagać. Nie mogę, nie mogę, nie potrafię, nie jestem, nie ma mnie, jestem słaby, jestem chory. To nie dla mnie. A tymczasem w tej twojej niemocy Duch Święty może pobudzić ciebie, dać ci taką moc, że to On będzie działał. To będzie Jego moc, nie twoja. Ty będziesz słaby. Wystarczy ci mojej łaski, moc w słabości się doskonali, mówi święty Paweł. Najpierw prosił, aby ten oścień, ta słabość go ominęła, czy ustąpiła. Ale Pan powiedział nie. Musisz być słaby, bo inaczej ja nie będę mógł działać przez ciebie. Musisz być słaby. Bo jakby to ustąpiło i byłbyś mocny, to ty byś działał. I byś sobie przypisywał to, co mnie się należy. Sobie byś przypisywał to, co mnie się należy, mówi Pan. Bóg chce działać przez ciebie. Alleluja!